Siemanko, siemanko, <clears throat> niezłe wdzianko, witam was w dziesiątym i ostatnim takim odcinkiem, e, jakby to powiedzieć, może, hmm, takim ostatnim odcinkiem, tak, e, takiej jakby przerwy, powiedzmy takiego sezonu. No nie, myślę, że jeśli będziemy robić jakieś sezony z tej serii, to jakieś takie sezony krótkie. A krótkie w sensie takie, że yy, w sensie jakie, no kurde, o czym ja powiedziałem? Aha, że tam jakieś dwa sezony, albo będzie ich mniej, czy coś takiego. Co to jest? O, tu jest blok granitu. Dobra, więc tak, od czego zaczniemy? Zaczniemy od y, tego, że zrobię kill off. Bo jak wiecie, teraz zaczynamy robić budowę tutaj tego całego miejsca. Tutaj zapomniałem wcześniej zrobić... Czekajcie. Tak, wejście będzie tu, tu, tu myślę jakoś tu, albo nie, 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 tu. Zrobimy sobie dróżkę, tak właśnie tu. Czyli tu i tu musi być dziura. No i tu zrobimy taki most w przyszłości. Czy no może... Yy, no zbudujemy taki super most. Ale jeszcze nie dziś. O, stąd możemy wskoczyć. Dobra, więc weźmy się już za tą pracę. Yy, raz, dwa. Tam są cztery chyba, więc... Dobrze to zrobiłem? Cztery. Chyba tak. Ech. Nie wiem, czy nie zrobię cięcia, bo nie mam, nie mam tak naprawdę o czym rozmawiać teraz, no. O czym by tu z wami porozmawiać przez ten czas, jak budujemy? No może o jakieś zmiany? Nie, no. Aha, że teraz będzie nagrywany Blockade. Myślę, że tak jeszcze... Nie no, nie będę robił. Tak myślę, że do piątego odcinka albo czwartego z Blockade wrócimy do gier na Androida. A i nie będzie, jeśli ktoś jest ciekawy, to nie będzie Minecrafta jako gry na Androida, no bo to jest no bez sensu. Przecież ja w, tego, w to gram, więc sobie już każdy zobaczy. A jednak jeszcze. Kucniemy sobie i tak będziemy iść.
A właśnie, jeszcze horrory. No to jeszcze jakiś horror dla was muszę znaleźć. Tylko może jak wyzdrowieję, bo... E, nie, no coś tutaj musi się takich horrorów znaleźć. To nie ma co, coś tu musi być. Szukałem gry Survive. Może już o tym mówiłem, o tej grze. To jest coś w stylu Slendermana, tylko że goni was wilk po lesie. O Jezu, bateria mi się kończy. A dziurę tu zrobiłem. Nie chcę co? No szkuj. A nie, mogę to inaczej zrobić. Tu kilofem. No dobra, trzeba porzucić te kilka bloków. No i zacząć tu budować. Kuźde, no co jest? Chyba, chyba dalej nie będzie starczyć bloków. Ale przynajmniej trochę tego zrobimy. Jak ja to po prostu skończę za materiałem, poza materiałem. Może powiem tak, kogo teraz oglądam. Roja, Roja to oglądam tam jakieś, jakieś, jakieś filmy z Urharą, czy może yy, jakieś horrorki, czy coś takiego. Tak czy inaczej to jest mój ulubiony. Czasami tam sobie pooglądam Karolka, jak raz na jakiś czas coś nagra, bo no to on powoli nagrywa. Nie za często, tak powiem. Manie sobie pooglądam, teraz takie fajne gry nagrywa. Śmieszne, jakieś Who's Your Daddy sobie w ogóle pooglądam od kogoś. Jakiś The Forest, Hard World, od Disowskiego. Bardzo ostatnio zacząłem Disowskiego oglądać. Disowski to jest naprawdę też fajny youtuber, więc polecam.
Ja jeszcze sobie jakieś przeróbki z Rokiem oglądam. A ja może wam powiem o mojej przygodzie na yy, yy, live'ie. Byłem, oglądałem sobie live'a od... Yy, kogo ja to oglądałem live'a? Chyba tak, to był Juchi. Juchi to jest jeden z ekipy Roka. Rok zawsze z nim normalnie, prawie zawsze, nie no, w sumie można by było powiedzieć, tam, że tam dwa odcinki z nim nie, dwóch odcinków z nim nie było, tak na, naprawdę to wszystkie filmy z ekipą musi być Juchi. Ja oglądałem i tam napisałem mu Juchi, jakieś głupoty chciałem się jego zapytać, że po prostu mi odpowiedział. No i powiedział tak, wojak, normalnie zaczęło mi serce bić, że Jezu, odpowiedział mi. I, no i później, co było dalej? No, później zapytałem się, jaka to jest mapa, mapa, bo on grał w Arma trójkę. No i odpowiedział mi. Wow, taka super przygoda normalnie. No i tak to wygląda. Tam jeszcze trzeba trochę dokończyć tego, ale mi się to już podoba. Trzeba tylko tam wykończyć jedną warstwę muru. Czyli tutaj y, górę tylko trzeba dokończyć. Aha, i tutaj, czekajcie, y, tu zrobię takie schodki. No i tam się akurat jakoś tak się złożyło, że tam jest na końcu taka dziura. No i tam do końca będą schodki, no i tam dalej będzie można szybciej przejść. A nie będzie trzeba tak skakać ciągle. Więc dobra, to był taki budowniczy odcinek. Jezu, to wygląda, gdyby tam w ogóle nie było ściany trochę, jak tak się przyjrzycie, tak trochę nie widać. No i tam nie będziecie patrzeć w tamto miejsce. <clears throat> Dobra, tu oświetlimy. A nie, przecież ja tutaj to będę oświetlał. Mam jeszcze pomysł, to szybko zrobimy. Raz, dwa. Czekajcie, czy ja dobrze widziałem? Nie, nie mam już. No nie, nie w tym miejscu. No. Chyba to źle. Nie, dobrze to ustawiłem, no. Tu będzie trzeba zrobić dróżkę. Mam trochę tu kobla jeszcze może? Nie mam. Ale wiem, co możemy jeszcze zrobić. Tu trochę węgla. I przetopimy tutaj żelazo.
I do skrzynki. Tutaj powkładamy te wszystkie rzeczy. O Jezu, teraz sobie przypomniałem, co źle zrobiłem. Bo przecież ten... Yy, nie po to robiłem szybę, żeby nic nie widzieć. Więc tutaj trzeba zrobić dziurę. No właśnie. Dobra, więc tak. Tu. Nie, tu nie. Tu muszą być takie y, trzy. Trochę mi szyb zostało na budowę wieży, której jeszcze nie dokończyliśmy. Co ja odwalam? Szyba tu miała być. Chyba będzie mi starczyć. No dobra, jest. Teraz będzie wszystko fajnie widać. No super, po prostu no. No dobra, niech będzie. Przynajmniej coś tam przez tą szybę widzę. Oprócz tych kresek. To coś widzę. Dobrze to jest w ogóle? Nie no. cztery, trzy, cztery na trzy. No dobrze jest. O właśnie, co chciałem zrobić? Zrobimy sobie... Zrobimy sobie, słuchajcie, zbroję z żelaza. Więc trochę mi szkoda tyle marnować teraz, no ale to zrobimy. dwadzieścia cztery. Dobra. Jedna para butów, jeden tors, jeden hełm, jeszcze nogi. Dobra. Więc super, ekstra. Boże, teraz wyglądam jak jakiś biały człowiek po prostu. Czekajcie. No i tak wyglądam teraz. Przez te shadery tak cała ta zbroja świeci. O, w cieniu trochę widać.
Dobra, więc to jest dziesiąty odcinek, ostatni odcinek. Trochę, czy trochę potrwa, zanim będzie jedenasty odcinek. Więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Sprawdźcie fanpage, czyli Dzianka Wojaka. I może zobaczymy się już z panem Lizaczkiem, jeśli napiszecie ten komentarz. Więc do następnego odcinka myślę, że tak dwa tygodnie może. Dobra, do następnego odcinka. Strzała, cześć!